Witaj w siódmym dniu. Jak widzisz, dzisiaj biegamy na boso. Ja już się rozgrzewam. To jest ćwiczenie rozgrzewające. To nie jest absolutnie MMA. Czyli ruszamy 4 litery i chcę Ci pokazać minimalizm. Dzisiaj minimalizm, czyli zwróć uwagę, ja pronuję, czyli jestem osobą z płaskostopiem. To ta stopa dostaje się do środka. Szukaj butów, jeżeli masz płaskostopie z pronacją. Są takie sklepy z taśmami, które powiedzą Ci, jak dobrać odpowiednie obuwie. Jeżeli jest supinator, czyli do zewnątrz, czyli biegniesz rantem na przykład. O. A jeżeli neutralny, to Ci nie pokażę, bo neutralny niestety się rzadko, rzadko zdarza, a ja neutralności Ci nie pokażę. Ja jestem dzisiaj ekstremalny, natomiast ja sobie dobrze radzę z tym, z takim zwyczajnym zachowaniem się. Pokażemy. A więc tak, dzisiaj mamy troszeczkę wyższą półkę, czyli dzisiaj ten najważniejszy odcinek to 2 razy po 3 minuty. 2 razy po 3 minuty między 6 a 7 minutami schłodzenia. Pamiętasz, czyli takie przerwy. A więc przechodzimy do rozgrzewki, czyli do szybkiego marszu. Też od razu czujemy stopy. Wbrew pozorom asfaltowa nawierzchnia jest być może bardziej nawet lepsza, dlatego że w lesie zdarzają się jakieś kawałki szkła, no wiadomo, ludzie wychodzą, mogą wypić jakąś oranżatkę, no bo tak, oranżatkę, no taka specyficzna oranżatka z procentami, ale to Ciebie nie interesuje. Zdrowy styl życia. Po 5 minutach, od 3 do 5 minutach takiego szybkiego, zdrowego marszu przechodzisz do gimnastyki. Wymachy, prawa, lewa i pamiętasz. Teraz widać to spięcie stopy, jak pracują mięśnie. 2 sekundy. 2 sekundy. 2 sekundy. 2 sekundy. Nie bój się, nic ci się nie stanie. Czasami to taki powrót do natury jest wspaniały. Tym bardziej, że asfalt jest tym razem już o tej porze ciepły. Teraz robimy tak zwaną kobrę, czyli ćwiczenie. Kładziemy się na asfalcie. Oczywiście możesz wziąć sobie jakąś karimatę. Kładziemy się w ten sposób i rozciągamy grzbiet. Czyli to ćwiczenie powtarza się w gimnastyce statycznej. Utrzymujemy głowa lekko opuszczona do 12 sekund. Do 12 sekund i przechodzimy w taką sytuację, że odpoczywamy. Wstajemy Rączki do góry. Kręcamy żaróweczki i do 2 sekund. I energicznie podskakujemy. To jest już gimnastyka dynamiczna z elementami statycznymi. Wspięcie, wspięcie, wspięcie. Ta noga i stopy się przyzwyczajają do nawierzchni. Wspięcie, wspięcie, wspięcie. I dogrzewamy organizm. Czyli już zwiększamy też tempo, troszkę tętno. I przechodzimy do meritum sprawy, czyli po raz pierwszy wchodzimy na bardziej ekstremalny fragment, czyli 2 razy po 3 minuty, czyli 3 minuty truchtu, takiego bardziej energicznego. Czujemy ten asfalcik, powrót do natury, super. Truchcik. I zatrzymujemy się. Po 3 minutach przechodzimy od 5 do 7 minut do takiego marszu schładzającego. Uspokajamy serce. Rączki do góry. Otrząsamy. Możemy zrobić w międzyczasie gimnastykę. Nie zaszkodzi. Porozciągać te mięśnie, prawda? I teraz deser, czy coś dla Ciebie. Kolejne 3 minuty. Powolutku, powolutku, rozkręcając się. O, 3 minuty się kończą. I przechodzimy w 5-minutowy marsz. Robimy to wszystko niedaleko domu. I widzimy się, mój kolego, w 9. dniu. A jutro gimnastyka, jutro odpowiednie odżywianie. Są codziennie odpowiednie odżywianie.